Hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony Władek. Jeśli widzimy się po raz pierwszy, oczywiście zachęcam Was do subskrypcji. Ja prowadzę kanał o tematyce beauty, jest to przede wszystkim makijaż, tak jak dzisiaj, czasami pielęgnacja, a czasami różne zabiegi kosmetyczne, więc jeśli jest to coś, co Was interesuje, to tak jak już wspomniałem przed chwilką, zachęcam Was do subskrypcji. Natomiast kochani, jakiś czas temu na Instagramie pokazałem Wam, wspomniałem Wam w sumie, że testuję nową technikę nakładania kosmetyków, którą podpatrzyłem swoją drogą u Jackie Ainy. Jest to youtuberka ze Stanów z dość tłustą skórą, której makijaż zawsze wygląda nieskazitelnie. I ona nakłada ten makijaż w bardzo ciekawy sposób, troszeczkę mieszając kolejność i stosując dość dziwne triki, które stwierdziłem, że muszę sprawdzić na sobie i powiem Wam, że jestem w szoku, jak się to wszystko sprawdza, bo ja z makijażu, który się wyświeca po 2-3 godzinach, potrafiłem wytrzymać w tym makijażu aplikowanym jej technikami przez godzin 14, wyglądając nieskazitelnie. Podkład praktycznie przestał mi się zbierać w liniach, podkład praktycznie przestał mi się wyświecać i podkład praktycznie przestał mi się ważyć. Znaczy oczywiście te wszystkie rzeczy miały nadal miejsce, ale w o wiele bardziej zminimalizowanym stopniu i w o wiele większym odstępie czasowym niż to by miało miejsce zazwyczaj. Więc pomyślałem sobie i zaproponowałem też Wam to na Instagramie, że być może nagram dla Was taki filmik, jeżeli Jackie nie znacie, nie znacie angielskiego lub po prostu chcecie zobaczyć w moim wydaniu dużo makijażu, mocny makijaż i też chcecie zobaczyć, jak zrobić, żeby on był trwały, to zaproponowałem, że Wam nagram taki filmik i bardzo, bardzo, bardzo dużo było pozytywnego odzewu, chyba najwięcej pozytywnego odzewu ze wszystkich odzewów pozytywnych, jakie kiedykolwiek miałem, do tego stopnia, że nie tylko były odpowiedzi w ankiecie, ale również prywatne wiadomości z pytaniami, kiedy wreszcie ten filmik powstanie, bo idziecie na studniówki albo macie imprezki i chcecie wyglądać flawless, więc dzisiaj mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. Ja tą metodę testowałem 2 dni, tylko 2 dni, bo w sumie tylko tyle miałem czasu na noszenie tego makijażu, ale powiem Wam, że oba dni były takie... Tylko tak, uprzedzam. To jest dla mnie makijaż bardziej wieczorowy, mimo wszystko, dlatego że on jest, przynajmniej na mojej cerze, inaczej, ja jako chłopak zależy mi, żeby tego makijażu totalnie nie było widać. To nie jest makijaż, którego tak totalnie nie widać, ale jest nieskazitelny. Natomiast jeżeli jesteście dziewczyną, myślę, że nawet na co dzień możecie spokojnie sobie pozwolić na taki makijaż. Natomiast w ogóle zobaczymy, czy Wam podpasują te techniki, bo dla niektórych na pewno będą takie... Co? Ale no, słuchajcie, zabieramy się do roboty, obejrzyjcie, jak to robię ja i zobaczcie, czy w ogóle to będzie Was interesować i czy się odważycie na coś takiego. Ja oczywiście na sobie wykonam tylko i wyłącznie makijaż twarzy, tak jak zawsze, nudy. W sumie użyję tych samych produktów praktycznie też co na co dzień, ale pokażę Wam, jak inna aplikacja jest w stanie z nich wyciągnąć o wiele więcej. Natomiast oczywiście możecie do tego dorzucić jakiekolwiek oko chcecie, jakiekolwiek usta chcecie i będziecie mieć każdy rodzaj makijażu, jaki chcecie, bo w sumie ten rodzaj, w sensie tak jak cera będzie pod koniec wyglądać, to będzie ona wyglądać dość standardowo. Jedyne, co się zmienia, to tak naprawdę jej trwałość i jej nieskazitelność. Tak to nazwijmy jeszcze raz.
Więc tak, i jest to skóra, bym powiedział, zaliczająca się do metody ostatnio dość popularnej chyba soft glam, czyli że wszystko będzie w macie, ewentualnie może rozświetlę łuk kupidyna i kąciki wewnętrzne oczu, może czubek nosa jeszcze trochę, ale postaram się twarz utrzymać praktycznie w całym macie i gdybyście chcieli wykonywać lub chciały wykonywać makijaż soft glam taki typowy, tutaj będziecie mieli przykład. Jest to taki makijaż, gdzie używamy praktycznie kolorów waszej skóry, wiecie, wariacji kolorów waszej skóry. Jest on bardzo, bardzo neutralny, zachowany w matach. Moim zdaniem bardzo piękny. I tak, tutaj macie inspirację na soft glam z makijażem oczu i ust, a za chwilkę pokażę Wam, jak wykonać cerę, bo w sumie oczy i usta chyba są dość wprost proporcjonalne. Czekajcie, wytłumaczalne, samowytłumaczalne, nieważne. Dość tego gadania i wreszcie zabierzmy się za aplikację kosmetyków. Słuchajcie, wyjątkowo, tak jak nie ja, makijaż zacznę od bazy. I ja wezmę taką bazę dość nawilżającą, dlatego że następne kroki, które będę wykonywać, będą tą twarz dość mocno zasuszać, ale dzięki temu też ta twarz o wiele, o wiele lepiej później trzyma te kosmetyki. Natomiast też myślę, że jest to makijaż bardziej, który się będzie nadawać dla cery mieszanej albo tłustej, z racji na to po prostu, jak dużo pudru dzisiaj będziemy używać. Ok, i teraz słuchajcie, krok szok numer 1. Baza jest na twarzy, teraz czas na puder. Biorę sobie mokrą gąbeczką odrobinę pudru. Akurat tutaj użyję Laura Mercier, dlatego że Marcin wyjechał, zostawił mi swoje kosmetyki, więc czemu by się nimi trochę nie pobawić? Więc tak naprawdę pudruję przede wszystkim środek twarzy razem ze skórą pod oczami. Tak, i resztą produktu rozciągam na jakby resztę cery. I uwierzcie mi, jak na mnie, to będzie bardzo dużo kosmetyków. A przynajmniej dużej ilości, bo jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że używam tak kropelka i tego rozkładam, i to rozkładam na całą twarz. A tutaj, no trochę tego będzie. Ok, no więc bazę mam przypudrowaną, teraz czas na podkład. Ja wyciągnąłem stare z szuflady w sumie, który użyłem tylko raz. Damy dzisiaj Tobie drugie życie. Wezmę może 3 pompki? Zobaczymy. Nie, to były dwie. Zobaczymy, czy mi dwie wystarczą, a jak nie, to będziemy aplikować więcej za chwilę. I będę sobie go wklepywać gąbeczką. I pomimo, że baza była przepudrowana, to o dziwo nie dzieje się absolutnie nic, a nic złego. Nic się nie waży. Zresztą jak widać. I podkład rozkłada się, jakby się rozkładał normalnie na cerze.
Istnieje nawet delikatna szansa, że ten podkład jest dla mnie odrobinkę za jasny, ale powiem Wam tak. Nie ma niczego, czego nie można byłoby uratować bronzerem, więc za chwilkę do tego przejdziemy. Dobra, żeby podkład aż tak mocno się nie odcinał, zanim nałożę bronzer, stwierdziłem, że nałożę go też na klatkę piersiową, na szyję i na uszy. Mam nadzieję, że to wygląda teraz odrobinkę lepiej na żywo, tak? W kamerce mam nadzieję, że też. Teraz czas na korektor. I słuchajcie, ja sobie użyję jednego z ulubionych korektorów Jackie i Jackie ma też co do korektora dość ciekawe spostrzeżenia, dlatego że ona korektora nie rozblendowuje od razu, tylko pozwala mu najpierw troszeczkę podeschnąć na twarzy i w międzyczasie robi inne rzeczy i też nakłada tego korektora dość sporo. Ja zrobię dzisiaj tak samo. Ta metoda mi się ostatnio całkiem fajnie sprawdziła, więc zobaczymy, jak będzie teraz. I tak jak powiedziałem, tak jak ona, nałożę go sobie dość sporo. I ja już tak na start nabieram pod korektor taki, który się tutaj zebrał w wieczku, którego tak naprawdę nikt nigdy nie rusza i on jest do wywalenia, ale stwierdzam, że on tam miał już okazję sobie trochę podeschnąć, więc skoro nam o to chodzi, to czemu by nie wykorzystać tego korektora stamtąd? I w sumie nakładam go tak, jakbym chciał nim twarz rozjaśniać. Mówiłem Wam, że to będzie ciężki makijaż. I słuchajcie, każdy normalny człowiek w tej chwili zacząłby blendować ten korektor, ale nie, my przejdziemy wprost do konturowania i będziemy pozwalać temu korektorowi podsychać na naszej twarzy. Ja wykonturuję się, dlatego że nadal jestem mokry, nie przypudrowany, na kremowo. I co? Jedziemy z tym koksem. Użyję sobie mojej ulubionej Hudy w odcieniu Fair. Ogólnie nie wiem czemu ten makijaż strasznie będzie gładko wyglądać w kamerze. Dlatego, że jak ja sobie robiłem zdjęcia wtedy, ogólnie nagrywałem Insta Stories, to twarz wyglądała tak gładko, że byłem w szoku. Czułem się, jakbym miał filtr na twarzy i tak było też na żywo. Chyba każdy chce wyglądać, jakby miał filtr na twarzy, chodząc po prostu po ulicy. Dobra, teraz uwaga, zrobimy konturowanie nosa. Pokażę Wam, jak to zawsze robię na sobie i na klientkach. Bardzo lubię tak, zaznaczyć sobie tutaj czubek, odciąć go delikatnie. Możliwe, że nawet przesadziłem z ilością, ale najwyżej przykryjemy to korektorem. W każdym razie odcinam sobie czubek, odcinam tutaj płatki, bo to skraca, w sensie zwęża nos. I jadę wzdłuż grzbietu delikatnie. Nie u wszystkich tak samo, nie u wszystkich w tym samym miejscu. O, coś takiego. I lubię jeszcze odciąć czubek, żeby był taki bardziej jak guziczek. No i teraz trzeba to wszystko wyblendować.
Dobra, no i teraz dopiero kiedy wyblendowałem konturowanie, jeszcze nos lubię zawsze troszeczkę złagodzić pozostałością podkładu na gąbeczce. Dopiero teraz zaczynam blendować powoli korektor, zostawiając oczy na sam koniec. No i teraz czas twarz zapudrować. Wiem, że na chwilę obecną wyglądam jak szaleniec, ale to będzie wyglądało już za chwilkę 100 razy lepiej, uwierzcie mi. Łapię za kolejny puder, kolejny dość mocno matujący puder. Przed chwilką była Laura Mercier, teraz nakładam Pitch Perfect, mój ukochany puder. Też między innymi dzięki niemu ta trwałość jest taka zwiększona, bo jednak dobry puder naprawdę dużo tutaj zmienia. I znowu sobie tego produktu nie szczędzę. Słuchajcie, jest to strasznie, strasznie dużo makijażu. I ja osobiście zawsze podchodziłem do tego w ten sposób, że im więcej makijażu, tym więcej produktów, które mogą się zważyć. Ale świat udowadnia mi chyba, że jest trochę na odwrót, dlatego że im więcej tych produktów nakładam, tym trwalszy ten makijaż się robi. Nie wiem, jak to działa, ale działa. Nie pytajcie mnie czemu. Więc jak widzicie, robię sobie taki mini baking, ale nie zostawiam tego na długo. Praktycznie natychmiast wszystko strzepuję przy pomocy pędzla i będziemy przechodzić do następnych kroków. Ale mam wrażenie, że to już nie wygląda aż tak wariacko, jak wyglądało dosłownie przed chwilą, kiedy to wszystko nie było jeszcze przepudrowane. Chociaż jednak cały czas żałuję, że wybrałem ten podkład, bo jest on całkiem, całkiem jasny, jeżeli chodzi o mnie, ale spróbujemy zaraz to podratować. Czas na odrobinkę więcej konturowania. Ja sobie złapię do tego celu, niech no sobie tylko znajdę pędzelek, mój puder do konturowania z Kevina Aucoin w odcieniu Light. Będziemy jeszcze bardziej pogłębiać to konturowanie. Podróbka pędzelka z Narsa i jedziemy przede wszystkim pod szczęką. Ja jadę. Wy jeżeli nie potrzebujecie i macie jakąkolwiek szczękę, to możecie sobie ten krok odpuścić. Normalnie bym policzków nie konturował, ale teraz z racji na to, że robię makijaż pokazowy dla Was, to już pal licho zróbmy i policzki, ale bardzo delikatnie, ponieważ ja nie jestem na sobie fanem kości policzkowych. I dosłownie przeciągnę sobie odrobinkę tego pudru do konturowania przez nos.
Cały czas wyglądam jak blady duch, ale tylko i wyłącznie dlatego, że potrzebuję różu i być może bronzera jeszcze więcej, bo jednak w kamerce jestem dość rozbielony. Na żywo nie jest aż tak źle. Być może któryś z tych pudrów ma flashback, chociaż nie powinien. No ale nic, łapię sobie za mój ulubiony róż i nakładam w moje ulubione miejsca. Nałożę też sobie na powieki, tym razem wyjątkowo odrobinkę tego różu. To jest akurat moja technika, niczyja inna jak tylko moja. Znaczy nie chcę powiedzieć, że jako ja jedyny maluję się w ten sposób, ale tej konkretnie u nikogo nie podpatrzyłem. W ogóle dostałem ostatnio pytanie, skąd się to wzięło i ktoś napisał, że być może z koreańskich trendów i muszę wam powiedzieć, że nie. Dlatego, że ja miałem coś takiego, że lubiłem opaleniznę. Ja się nigdy nie opalam naturalnie, więc robiłem ją sobie bronzerem. A żeby opalenizna była bardzo naturalnie wyglądająca, warto jest nałożyć ciepły bronzer w miejsca, które naturalnie słońce opala, czyli że szczyt nosa, policzków, środek czoła i tak dalej. Te miejsca, które są w każdym razie najbardziej wystawione na słońce. No i żeby to było jeszcze bardziej naturalne, warto do tego dorzucić odrobinę różu, żeby ta opalenizna była delikatnie zaczerwieniona, czyli że to było przede wszystkim to miejsce, które nakładam teraz róż. No i z czasem było tak, że tego bronzera było coraz mniej i mniej i jego miejsce zajmował tylko i wyłącznie róż. No i tak to się stało, że nakładam róż w tym miejscu. Uważam, że to wygląda mega uroczo. Bardzo dużo osób tego nie jest w stanie zrozumieć i się pytają, po co ja nakładam róż w taki sposób i że to brzydko wygląda. Okej, i mam wrażenie, że z taką ilością różu, pomimo że jest tego makijażu jeszcze więcej, to wygląda to delikatnie bardziej naturalno. Nie chcę powiedzieć w żadnym stopniu, że to wygląda naturalnie, albo że to miało wyglądać naturalnie, ale mam wrażenie, że większa ilość jeszcze produktów sprawia, że to wygląda tylko lepiej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nakładam sobie troszeczkę tintu na usta. Jak widzicie, i tak mam dość czerwone, ale skoro robimy tak intensywny look, czemu nie zrobić jeszcze bardziej intensywnego? Okej, za chwilkę zrobimy brwi. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale zrobiłem sobie nowe brwi. Odciąłem chyba z tyle tej brwi i popatrzyłem na wprost do lustra i wszystko, co schodziło poniżej jakby prostej linii, obciąłem i mam teraz praktycznie proste brwi. Mam nadzieję, że się Wam podoba tak samo jak mi. Mam wrażenie, że z tym różem już nie potrzebuję aż tak bardzo bronzera. Możecie się ze mną nie zgodzić. Wiem, że jestem blady, ale trudno. Słuchajcie, i teraz sobie złapię za odrobinkę rozświetlacza. Tak jak powiedziałem, zachowam większość twarzy matową, ale dosłownie łuk kupidyna i czubek nosa i kąciki no muszę rozświetlić.
Ale policzki pozostawię tak matowe, jak są w chwili obecnej. Teraz czas zostaje nam tylko i wykończyć te nieszczęsne brwi, które w połowie obciąłem. Łapię sobie jak zawsze za moją ulubioną kredkę. Tutaj nic się nie zmienia i później użyję mojego ulubionego żelu do brwi z Benefitu i brwi będą skończone. I teraz czas na ostatni krok, mgiełkę utrwalającą. Przy takiej ilości pudru po pierwsze nie zaszkodzi, po drugie przywróci odrobinkę życia tej twarzy. Natomiast jest to mgiełka, która zawiera, to jest ogólnie Bielenda i ja ją bardzo lubię ostatnio, bardzo mi się spodobała. Mgiełka, która jest nawilżająca, ale jednocześnie jest z pudrem roślinnym, więc niby rozświetla i nawilża z powrotem, ale jednak też trochę matuje. Jest to bardzo, bardzo, bardzo fajny produkt i też ma super fajny atomizor, który bardzo ładnie rozprasza produkt. I powiem Wam szczerze, że normalnie jestem, wiecie, dość krytykuję, kiedy ludzie oblewają się tym setting sprayem w dużej ilości, ale w tym wypadku przy tak zasuszonej twarzy totalnie mi to nie przeszkadza i nawet bym powiedział, że moja twarz aż pragnie tego, żeby ją odświeżyć, nawilżyć. Wiecie, o co mi chodzi. Więc myślę, że makijaż na chwilę obecną jest skończony. Zobaczcie, ta twarz jest tak mocno przypudrowana, że mimo że nałożyłem sobie teraz mgiełkę, to i tak blask nie przebija, wiecie, bo czasami jest tak, jak nałożysz mgiełkę na puder, to od razu macie taką mega świetlistą twarz. Tutaj ten mat jest w bardzo, bardzo mocnym stopniu zachowany. Przez to, jak dużo mamy pudru i tak będzie przez resztę dnia. Uwierzcie mi, że ta twarz się będzie trzymać w tym stanie w nienaruszony sposób do końca. No wiecie, może troszeczkę mi się tutaj pozbiera, ale nieważne, tego się nie da uniknąć. Jeżeli macie zmarszczki tak jak ja, to po prostu nic z tym nie zrobicie. Natomiast, co chciałem Wam powiedzieć? Oczywiście nie oszukujmy się, nie jest to makijaż naturalny, nie jest to make-up no make-up. Jest to makijaż, który jest ciężki, który jest mocny, który widać, który jest odczytywany przez ludzkie oko jako makijaż. Ale moja skóra jest tak gładka w tym momencie i gdybym dobrał troszeczkę lepszy odcień podkładu i nie zaryzykował z czymś, czego dawno nie używałem, a w sumie użyłem tylko raz i byłem przekonany, że to jest mój kolor, to bym wyglądał jeszcze bardziej naturalnie niż wyglądam, chociaż nie wyglądałbym aż tak naturalnie, jak zazwyczaj wyglądam. Ale tak czy siak uważam, że na jakieś imprezy, gdzie światła nie będzie dużo, gdzie będziemy chcieli dobrze wyglądać przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas, myślę, że to może być ciekawa opcja i ciekawy makijaż do wykonania, zwłaszcza dla osób z cerą bardziej tłustą i dla osób z cerą mieszaną, które się wyświecają, tak jak ja. Bo to jest dla mnie game changer, kiedy potrzebuję czegoś trwałego, ale nie zbytnio naturalnego.
No więc słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, że te techniki Was nie przeraziły. Być może jeżeli użyjecie mniejszych ilości kosmetyków niż ja, będzie to bardziej naturalny efekt. Ale nadal Was zachęcam, żebyście spróbowali najpierw przypudrować bazę i pozwolić Waszym korektorom troszeczkę podeschnąć, zanim je wyblendujecie. A oczywiście nie wybierajcie tylko takich mocno zastygających od razu produktów, takie, które Wam dają odrobinkę czasu do zabawy, są lepsze w tym wypadku, ale zachęcam, spróbujcie, zobaczcie, może się Wam sprawdzi. Jeśli nie, to przynajmniej będziecie wiedzieć. Ja sprawdziłem i wiem, że jest to metoda, z której będę korzystać w wypadku, kiedy potrzebuję czegoś mega trwałego i powiem szczerze, że ostatnio zacząłem jej używać tak odrobinkę, tak lekko, delikatnie na klientkach i również widzę dużą różnicę w tym, jak ta cera wygląda, zwłaszcza jeżeli chodzi o makijaże wieczorowe czy studniówkowe. Ale nieważne. W tym odcinku, tak jak już mówiłem, to było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o stawieniu łapek do góry lub do dołu, jeżeli Wam się nie podobało. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiaj i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Cześć!